Jesteśmy w Cisku, przy starorzeczu Odry. Dokonałeś tutaj niezwykłego, niesamowitego odkrycia. Opowiedz historię, jak to się stało?
No to, że jest niesamowite, dowiedziałem się później.
Grzegorz, jesteśmy w Cisku, przy starorzeczu Odry. Dokonałeś tutaj niezwykłego, niesamowitego odkrycia. Opowiedz historię, jak to się stało?
No to, że jest niesamowite, dowiedziałem się później. E, przyjechałem tu ze znajomym. Mieliśmy w planach pójść na ryby.
Czyli e, jakby za tobą jest dzisiejsza Odra, prawda?
Tak, zgadza się.
A po twojej e,
Prawej.
prawej stronie, <laughs> dokładnie, to zależy, z której strony patrzymy, jest starorzecze Odry.
Mojej prawej. Zgadza się.
A chcieliście pójść na te ryby i co się stało?
No stwierdziliśmy, no najpierw musieliśmy zdobyć przynętę, więc e, posze- zapytałem znajomego, czy mogę u niego na ogrodzie em, wykopać parę robaków, powiedzmy.
I tych robaków, rozumiem, tam nie było gdzieś po drodze w, na, do tej Odry, e,
Tak, musiałem iść kawałek po kawałku coraz dalej.
czyli gdzieś tutaj na tym polu, czy w pobliżu tego pola, może chyba nie pokażemy dokładnie, prawda, ale gdzieś w tej okolicy.
No i tak, w pobliżu, tak, zgadza, w pobliżu. No, no i kopiąc, y, trafiłem na jakiś element. W pierwszym momencie myślałem, że to jest jakiś urząd, fragment jakiejś maszyny rolniczej, zwłaszcza że jesteśmy e, w takiej rolniczej części.
Dokładnie.
E, z tym, że nie pasowało mi za bardzo to, jak to wygląda, może jego waga. Wyglądało na delikatne, no a jednak elementy maszyn rolniczych są mm, masywniejsze.
No dobra, i wróciliście do domu, umyłeś ten przedmiot i co się okazało?
No tak, no i ba- bardzo mnie zainteresował, więc y, zacząłem szukać informacji y, i okazało się, że jest to sztylet z epoki brązu. Znalazłem informację, że podobne zostały znalezione w Saksonii w dziewięćdziesiątym siódmym bodajże.
Czyli znalazłeś informację w internecie.
Tak, zgadza się.
Wcześniej byś się nie domyślił, że to może być sztylet, który ma około trzech tysięcy lat.
Mm, No, nie brałem, nie brałem tego pod uwagę, nigdy nie znalazłem czegoś takiego, więc bronią białą też nie za bardzo się interesuję. Mm, On był bez, bez rękojeści, to było same, same, same ostrze z nitami, więc to też mi jakby nie pasowało, że to może być sztylet.
No dobrze, to było ostrze, którym jeszcze można było coś przeciąć?
Tak, ono było bardzo ostre. Dlatego też w pierwszym momencie myślałem, że to jest, nie wiem, jakiś fragment brony lub czegoś takiego do, do pracy w ziemi, ale E, okazało się, że to jest, że to jest sztylet, ale naprawdę to ostrość była coś więcej.
Okej. Który, który to był rok?
Mm, dwa tysiące szesnasty.
szesnasty. Możesz opowiedzieć przebieg tej całej historii od momentu znalezienia, kogo powiadomiłeś, jak już wpadłeś na to, co to jest?
E, tak, jak już się dowiedziałem, co to jest, e, zapytałem znajomego, mm, który pra-, tak, co robić dalej, dalej, więc powiedział, żebym to odniósł do muzeum, które znajduje się w okolicy najbliższego.
Co robić dalej, prawda? I trafiło to do muzeum w Kędzierzynie-Koźlu.
Tak, i trafiło to do muzeum w Kędzierzynie-Koźlu.
Dokładnie.
Zgadza się.
A po jakim czasie do tego muzeum trafiło?
Mm, To było kilka dni, dwa, trzy dni.
Okej, dobrze. Ale chodzi, chodzi mi o to, że ten przedmiot jeszcze poszedł gdzieś, poleciał do renowacji, prawda?
Tak, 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 zgadza się.
I to dość długo trwało.
Tak, tak. On, on nie został w tym muzeum. On e, z Koźla został wysłany do Wrocławia. Tam został poddany zabiegom, żeby go zakonserwować, bo w momencie wydobycia go z ziemi, dopóki był w ziemi, był bezpieczny, ale w momencie wydobycia już było widać, że e, powietrze robi swoje. I bodajże dwa lata, około dwóch lat był we Wrocławiu.
I trwało to chyba dwa lata, z tego co... Jak myślisz, jak ten sztylet pojawił się na polu? Do czego był przeznaczony?
Mm, Biorąc pod...
Jakie masz przemyślenia na ten temat?
W tamtych czasach była to bardzo cenna rzecz. Nie każdy mógł posiadać taki sztylet, więc e, mógł należeć do jakiejś e, elity na pewno.
Elity, która mieszkała w osadzie, no właśnie.
Grodu, tak, osady.
Mógł też być rytualny albo, tak jak wcześniej rozmawialiśmy,
Tak,
jakiś pogrzebowy, prawda?
tak, związany z pochówkiem jakiejś osoby.
Znalazłeś fajny sztylet, który dzisiaj jest wyeksponowany w muzeum. Nie żałujesz, że nie masz go u siebie w domu na półce?
Mm, powiem ci.
Mógłbyś patrzeć na niego codziennie.
No to, ale tylko ja bym na niego patrzył, nie żałuję. Absolutnie. Zrobiłbym to jeszcze raz.
No jest jeszcze jedna kwestia, o której tu też rozmawialiśmy jadąc, że tak naprawdę w domu na półce ten sztylet prawdopodobnie po kilku miesiącach no, zacząłby się niszczyć ze względu na, na ten metal, z którego jest wykonany, bo wyjęcie czegoś, wyciągnięcie z ziemi, w której leżało to, nie wiem, około trzech tysięcy lat, a i poddanie warunkom atmosferycznym dzisiejszym mogłoby to zniszczyć, prawda?
Zgadza się.
Czyli musiał zostać poddany fachowej renowacji.
Tak, tak jest. Żeby był bezpieczny, żeby został w takim stanie, jaki jest, jakim jest teraz.
W dwa tysiące szesnastym roku, kiedy Grzegorz znalazł sztylet w Cisku, byłeś dyrektorem Muzeum Ziemi Kozielskiej. Możesz opowiedzieć o tej sytuacji,
Tak, no, pan Grzegorz y, zgłosił się do nas, myśmy wtedy mieli siedzibę nad Urzędem Stanu Cywilnego y, przy ulicy Planetorza. Y, Muzeum było wtedy w organizacji i w zasadzie niemal nie mieliśmy zabytków jeszcze wówczas y, będących własnością muzeum i taki podarek, taka darowizna dla naszego muzeum była no, niezwyklo, niezwykłą gratką. No zresztą uważam, że nadal ten sztylet jest jednym z najcenniejszych eksponatów, które pozostają dziś również w zbiorach Muzeum Ziemi Kozielskiej. Ten sztylet, no właśnie, tutaj już słowo sztylet jest, budzi kontrowersje.
Czyli e, istnieje też podejrzenie, że mógł to być koniec włóczni, końcówka włóczni, bo tak, tak usłyszałem od jakiegoś fachowca, czy w cudzysłowie fachowca.
Nie, nie. Nie, nie była to końcówka włóczni. Włócznia posiada takie, nawet w, epok- w epoce brązu, posiadała tuleje do nasadzenia na, na drzewiec. Natomiast według pani z Uniwersytetu Wrocławskiego, która się zajmowała przez rok konserwacją tego, tego sztyletu i badaniem, tak, ona przeprowadziła badania spektrograficzne, żeby zbadać skład chemiczny stopu, z którego ten sztylet został wykonany, i ona go nazwała mieczem.
I badaniem również tego sztyletu.
I według niej niestety nie udało się jednoznacznie określić ani położenia geograficznego miejsca, w, w którym ten sztylet został wykonany, ani też dokładnie czasu. Ona powiedziała, że niestety być może zbyt długie przebywanie w ziemi, a może po prostu warunki chemiczne gleby, a może też to, że być może działania, amatorskie działania konserwacyjne zaburzyły skład chemiczny i po prostu nie da się dookreślić. Więc do, jeśli chodzi o pochodzenie geograficzne, to określiła między Saksonią a basenem Morza Śródziemnego.
Czyli dość spory rozrzut.
<laughs> Tak.
E,
I jeśli chodzi o czas, to też jest dość spory rozrzut, bo pomiędzy trzy tysiące lat temu a siedem tysięcy lat temu, więc on może mieć nawet siedem, powiedziała, może mieć nawet osiem tysięcy lat ten sztylet, bo wtedy już te, tego typu sztylety były wykonywane. Ona stwierdziła, że raczej wskazuje to, że jest starszy niż młodszy i że nie jest to sztylet, tylko miecz.
Ja akurat czytałem, że te wyroby z brązu, te starsze, to akurat raczej były wykonywane w tym czasie, jak ta pani twierdzi, a no raczej nie u nas, prawda, właśnie.
Mhm. W basenie Morza Śródziemnego. Tak.
A i jeszcze pytanie o skład chemiczny tak naprawdę, bo ja wiem, że pani miała z tym problem, ale są różne stopy brązu, prawda?
Ale
Z większą ilością cyny, z mniejszą.
no tak, stopy miedzi i cyny. Ktoś już przed paroma tysiącami lat zauważył, że miękkie stosunkowo metale jak miedź i cyna po wymieszaniu twardnieją i dają się szlifować na, na ostrza i wykonywano z nich miecze i również sztylety. Sztylet to coś znacznie rzadszego niż miecz z okresu brązu. Ciekawostką jest większość mieczy z epoki brązu, no właśnie, on ma sam, samo ostrze ma siedemnaście centymetrów, więc stosunkowo jest to krótkie ostrze, jeśli miałby to być miecz, ale pani z uniwersytetu, pani doktor z uniwersytetu, nie, nie pamiętam, przepraszam teraz nazwiska, pani doktor z Uniwersytetu Wrocławskiego powiedziała, że raczej to jest ten zabytek raczej ma około ośmiu tysięcy lat i jest raczej to jeden z pierwszych mieczy. To znaczy on zapewne tu przywędrował z basenu Morza Śródziemnego. No, no to oznacza, że on jest mniej więcej, mógłby, mógłby pochodzić na przykład z Troi, tak? W Troi walczono brązowymi mieczami i one nie były długie. Nie takie jak w filmie Troja z Hollywood, które przecinały na pół zbroję rycerską, znaczy ówczesnego wojownika, tylko były krótsze. Ten, no właśnie, jest taka nietypowa technologia. My przyzwyczajeni do naszych mieczy, powiedzmy tutaj, które możemy zobaczyć, nie wiem, w Muzeum Bitwy pod Grunwaldem i w innych średniowiecznych muze- muzeach, znaczy w muzeach przedstawiających zabytki z epoki średniowiecza, miecze żelazne mają tak przedłużenie ostrza wchodzące w rękojeść, czyli taki najczęściej czworograniasty kawałek metalu, który był oprawiony drewnem, srebrnym drutem, złotym, zależy dla kogo był ten miecz wykonywany, albo zwykłym żelaznym drucikiem związany, obnitowany. Różne były sposoby zakończenia rękojeści miecza. Ale jednak zawsze byliśmy przy, przy, no jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ta rękojeść jest jakby posiada taki rdzeń, który jest przedłużeniem ostrza. A jeśli chodzi o epokę brązu, to miecze y, są zaokrąglone przed rękojeścią i są nitowane, y, były nitowane do rękojeści. Rękojeść składała się z wielu warstw blachy. Ta blacha była bardzo często zdobiona Ta no, zewnętrzna warstwa miała różne wypukłe ornamenty i do, do tych blach były przynitowywane bardzo mocno pięcioma nitami. Nasz sztylet ma cztery nity, więc jest swego rodzaju ewenementem. Nity się zachowały w bardzo dobrym stanie. Natomiast no, nie mamy śladu rękojeści. Rękojeść, ponieważ była z cienkich blaszek, to również sugeruje, że on raczej dłużej niż zwykle takiego, tego typu zabytki przebywają w ziemi. Po prostu najczęściej jednak znajdujemy takie miecze na terenie Polski, na terenie Płaskowyżu Głubczyckiego, bo to nie jest jakiś ewenement znalezisko z epoki brązu. W epoce brązu na terenie ziemi kozielskiej i Płaskowyżu Głubczyckiego to jakbyśmy poszukali stanowiska archeologiczne z epoki brązu, niemal się pokrywają z dzisiejszą siatką miejscowości. Że niemal w każdej miejscowości coś z brązu znaleziono.
Dobrze, tak a propos miejscowości. Jest to znalezisko, tak, ale znalezione przy starorzeczu Odry.
Ściska.
Można domniemywać, że to przepłynęło Odrą i ktoś w osadzie w pobliżu ten sztylet, czy też miecz, mieczyk posiadał. Tak? Dobrze, dobrym tropem idę?
Można, ale y, ja bym raczej myślał, y, że zgubienie takiego narzędzia cennego y, musiało się wiązać z bardziej dramatyczną sytuacją niż że ktoś szedł na pole i mu wypadł miecz z zapasa i go zgubił sztylet czy miecz. Raczej myślę, że wiąże się to z jakimiś walkami, że mogła się odbywać jakaś walka, w czasie której po prostu właściciel gdzieś albo zgubił, albo, albo został zabity i jego kości gdzieś spróchniały w pobliżu, a mieczyk czy sztylet pozostał, przetrwał.
Przetrwał.
Jeszcze inna może być sytuacja. Może to nie był właściciel miejscowy, tylko no w końcu starorzecze Odry, czyli wzdłuż Odry przebiegał tutejszy odcinek szlaku bursztynowego.
Czy nawet samą Odrą.
No, ona była spław, znaczy spławna była w, pewny, w pewnych granicach, bo, bo nawet kiedy już we wczesnym średniowieczu rozpoczęto pierwsze prace regulacyjne, czyli takie proste jazy niedomykające całego nurtu, które miały jednak spiętrzać wodę, budowano już we wczesnym średniowieczu na naszym odcinku Odry, to do, do Raciborza pływały całkiem spore barki.
Jeśli była spławna. No tak, ale też biorąc tą spławność Odry trochę tutaj ja jestem tak bardzo sceptycznie nastawiony, jeśli chodzi o te starsze czasy, bo jeśli rósł las, a na pewno porastało te tereny las, To biorąc pod uwagę dzisiejsze zadrzewienie, czy żeby użyć słowa zapniaczenie, w sensie kłody zalegające przy brzegu Odry i porównać to z okresem, biorąc pod uwagę, że dzisiaj nie ma tego lasu, i porównać to z okresem powiedzmy sprzed dwóch tysięcy czy trzech tysięcy lat, gdzie tego lasu było więcej i te, te niektóre z tych drzew na pewno wpadały do Odry, to ta Odra z tą żeglownością to raczej tak
Szkuty raczej. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Wbrew pozorom inaczej. W tamtym czasie drzewo, które samo spadło do, do rzeki, no było jakby gratką dla flisaków. To znaczy oni sobie odcięli korzeń i już mogli spławiać. Odcięli korzeń, odcięli koronę, pień był już na miejscu. W tamtym czasie na rzece pracowało bardzo wiele ludzi, między innymi właśnie flisacy, którzy transportowali drewno do wody, znaczy no właśnie drwale transportowali pnie do Odry, a flisacy je spławiali.
w średniowieczu, ale jeśli to przełożyć na trzy tysiące lat wstecz, to no,
Trzy tysiące lat temu również budowano, budowano grody. Takie miejsca jak Koźle, Opole czy Racibórz, no tysiąc lat temu zostały ufortyfikowane w momencie, kiedy weszły w skład państwa Mieszka Pierwszego. To Mieszko Pierwszy jest dziś, według dzisiejszego stanu badań, Mieszko Pierwszy jest odpowiedzialny za zbudowanie nowoczesnych grodów o takiej samej konstrukcji jak gród w Gnieźnie czy Poznaniu, w Opolu, Raciborzu czy w Koźlu. Yy, Czyli ziemne, yy, drewniane skrzynie yy, zakleszczone nawzajem właśnie drewnianymi kotwami i wypełnione ziemią i kamieniami, obłożone gliną. To jest konstrukcja właśnie skrzyniowa. Natomiast wcześniej budowano wały grodów właśnie głównie z pni, ułożonych prostopadle do, do przebiegu, do przebiegu wałów. Ale wróćmy do naszego sztyletu. Ten sztylet, tak jak powiedziałem, mógł tutaj być użytkowany przez miejscowego jakiegoś mieszkańca, raczej właśnie zamożnego człowieka, który, którego było stać na import. No, raczej u nas nie, nie wytapiano, chociaż, chociaż na Płaskowyżu Głubczyckim znaleziono formy i w Muzeum Ziemi Kozielskiej również jest foremka do wytapiania, do odlewania brązowych, brązowych ozdób, które były naszywane na tkaniny, jakieś właśnie bardziej ekskluzywne tkaniny. Natomiast ten sztylet to jest jednak wyższa technologia. To, był, to, były, to musiała być kamienna forma, do której, do której wlewano roztopiony brąz. No i jest, i zarówno jest pewna Widoczne, widoczny jest pewien, pewien, pewna dbałość o design, tak byśmy dziś powiedzieli, czyli ten sztylet ma swój styl. To nie jest proste ostrze, to jest pewna taka łezka z pięknymi, z pięknymi krawędziami. No i, no i cóż,
Czyli nie dość, że ładny, to technicznie doskonały.
tak, dotarł do nas, nadal był ostry, można się było nim skaleczyć.
Tak, ja go miałem w rękach. A
Tak. Ale w ciągu pięciu dni od momentu, kiedy do nas dotarł, zobaczyłem, że zmienia się jego struktura. To znaczy, że zaczynają się pojawiać wżery, wobec czego no, po prostu zaczął przypominać na krawędziach sitko. Wobec tego wskoczyłem w samochód, pojechałem do Wrocławia na uniwersytet, gdzie jest pracownia konserwacji metali i tam przez, przez ponad rok ten nasz sztylet przebywał, był kąpany w specjalnych substancjach, które miały z jednej strony wyciągnąć tą chemię, która być może trafiła na przykład, nie wiem, z nawozów sztucznych do, do, do ziemi i po prostu na niego oddziaływała. Więc był neutralizowany, wszystkie zewnętrzne substancje były neutralizowane, a potem następnie przez, o ile dobrze pamiętam, osiem miesięcy było neutralizowanie i trzy miesiące były kąpiele konserwujące. No i po tym okresie, a w międzyczasie były pobrane próbki, próbki nieinwazyjne, takie mikroskopowe, które były poddane badaniom stroboskopowym i, no i próbowano ustalić jak, jakąś charakterystykę tego stopu, ale nie udało się. Nie udało się.
no szkoda, że nie, nie udało się określić też daty produkcji, bo
No według właśnie metodą porównawczą pani z, specjalistka z Uniwersytetu Wrocławskiego właśnie stwierdziła, że raczej on ma bliżej ośmiu tysięcy lat niż trzech, bo to jest ten, bo to jest ten okres pomiędzy osiem tysięcy lat temu a trzy tysiące lat temu, trzy tysiące dwieście dokładnie.
to jest bardzo dużo, aż nie do wiary.
Tysiąc...
Znaczy, ja wiem, że w epoce żelaza, czyli około jeszcze dwa tysiące siedemset lat temu na naszych ziemiach też wytapiano elementy z brązu.
Oczywiście. Tak, ale już nie do uzbrojenia.
No tak.
Raczej, raczej naczynia. Do dzisiaj się produkuje z brązu różne, różne przedmioty, medale, rzeźby i tak dalej.
I ozdoby.
To jest bardzo dobry metal, ale jednak jeśli chodzi o uzbrojenie, to, to raczej wytapiano, kiedy się pojawiło żelazo, no od, od jakości. No, starcie miecza z brązu z mieczem z żelaza kończyło się przecięciem na pół ostrza z brązu przez żelazo, które było znacznie twardsze.
Każdy, kto znajdzie zabytek, oczywiście nikt o tym może nie wiedzieć i może zachować sobie ten zabytek i będzie sobie na niego patrzył w domu na półce albo wyciągał z szuflady, ale dużo większą wartość i przede wszystkim znaczenie poznawcze dla rozwoju nauki, dla rozwoju wiedzy na temat przeszłości ma porównywanie tych przedmiotów ze sobą, porównywanie ich w kontekście, gdzie zostały znalezione. Więc dopiero pewna statystyka daje większą wiedzę. Ale przede wszystkim no, muzeum nasze na przykład nie miałoby takiego pięknego sztyletu, gdyby nie to, że pan Grzegorz postanowił go przekazać. To znaczy mieszkańcy naszego miasta i, i powiatu nie mogliby się cieszyć takim fajnym zabytkiem, takim ciekawym zabytkiem, gdyby nie to, że on wykazał właściwą postawę. A przede wszystkim ten sztylet prawdopodobnie gdyby został u niego w domu i leżał na półce, to by się rozleciał po pewnym czasie, bo był po prostu w tak złym stanie chemicznym, że wyciągnięcie go z ziemi spowodowało natychmiastowe utlenianie, utlenianie tej, tego metalu. Apeluję, oddawajcie przedmioty do muzeum, bo jest szansa, że pokolenia będą mogły dzięki Wam, całe pokolenia mieszkańców ziemi kozielskiej będą mogły to zobaczyć.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.